Dzień dobry Państwu, witam w Saloniku Tygodnika Płockiego. Ja nazywam się Jola Marciniak, a moim goście, moimi gośćmi są dzisiaj Andrzej Staśko i Zbyszek Tomaszewski ze Stowarzyszenia FutbolGang.
Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie.
Witamy Państwa.
Panowie, kilka razy próbowałam się z Wami skontaktować i umówić na spotkanie i musieliśmy przekładać, co jest grane, dlaczego tak?
Dzień dobry. Możemy Panią tylko przeprosić, Pani Jolu, i nasze rodziny, zwłaszcza żony. Po prostu mamy tyle eventów sportowych, tyle zajęć, tyle treningów, dodatkowo jeszcze nasze prace, że po prostu czasami mówi się kolokwialnie, że łatwiej się do papieża do, dostać i dodzwonić, taki żart, niż do nas. Ale jesteśmy najważniejsze dla nas, że
A trwa to już, a trwa to już pięć lat.
Jasne, też się cieszę. No właśnie, chciałam zapytać o to. Jesteście pięć lat na rynku i z tego, z tej orga-, z tego stowarzyszenia, które było pięć lat temu, a dzisiaj to już jest chyba ogromna różnica. To są dwa różne stowarzyszenia pewnie.
To znaczy zaczęliśmy dwa logotyp ten sam, ci sami ludzie.
logotyp mamy ten sam.
Grono futbol gangowców, można tak powiedzieć, gangowców powiększa się, szczególnie tych młodszych, ale to zaraz o tym powiemy. dwa tysiące dziewiętnasty rok, startowaliśmy, zaczęła się pandemia. Najpierw troszeczkę skrzydła zostały podcięte, ale potem jak się to wszystko zrosło, roz, rozczapiliśmy, rozczapirzyliśmy nasze skrzydła, także jest teraz bardzo dobrze, cieszymy się z tych pięciu lat, z tego, co zrobiliśmy. Główne cele nasze, jakie stawialiśmy sobie przy, przy założeniu tego stowarzyszenia, to przede wszystkim propagowanie aktywności fizycznej dzieci i młodzieży, bo to jest najważniejsze, dużo ruchu na dworzu, yy, spędzania czasu na świeżym powietrzu. Następnie chcieliśmy umożliwić klubom piłkarskim z Płockiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej, żeby mogły uczestniczyć i rywalizować z dobrymi drużynami na terenie Płocka, żeby drużyny, dobre drużyny przyjeżdżały do Płocka, a nie płockie drużyny wyjeżdżały, bo ponieważ wyjazd generuje olbrzymie koszty, hotel, transport, paliwo. Teraz drużyny, czas, drużyny płockie mają okazję przyjeżdżać do Płocka.
Czas.
Rodzice często przy, przywożą dzieci swoimi prywatnymi samochodami, a więc nie ma już tego generowania kosztów dla klubu. To, to był taki nasz też cel.
A rywalizują z najlepszymi, prawda?
Następnie tak, staramy się ściągać te drużyny, może nie zawsze wychodzi, ale staramy się, mamy taki parytet, że zawsze mm, połowa drużyny z okręgu płockiego, połowa drużyn y, z Polski.
Tak. Wspominając, przepraszam prezesie, Okręg Płocki, to też mamy w statucie działalność i wspieranie Płockiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej, bo tam działamy.
Tak, tak, tak.
Tu pozdrawiamy Piotrka Sikorę, który jest jednym z członków zarządu, wiceprezesem Futbol Gangu, a który ze względu na swoje obowiązki dyrektora biura Mazowieckiego Związku Delegatury w Płocku nie może tu być z nami.
Pozdrawiamy też prezesa Płockiego Okręgowego Związku Darka Klugę, z którym zawsze nas wspiera i,
Darka Klugę, który też zawsze nas wspiera.
Przyłączamy się.
i, i działamy razem wspólnie. Kolejna rzecz to jest spełnianie dziecięcych marzeń. W tamtym roku organizowaliśmy mini euro.
Pamiętam, tak?
Zrobiliśmy to na wzór prawdziwych mistrzostw euro, a smaczkiem tak, takim było to, że całą, całą ceremonię, losowanie grup Przeprowadziliśmy w ambasadzie niemieckiej z panem ambasadorem Wiktorem Elblingiem, który też uczestniczył, zaprosił nas do ambasady. To jest
Dostaliśmy patronat, napisaliśmy pismo, pan ambasador jak najbardziej, byliśmy w szoku, że miło odpowiedział, odzwoniono do nas, zaproszono nas właśnie na, do ambasady, tam rewelacyjnie. Podobnie jak w, w ambasadzie w Katarze, tutaj też bardzo fajnie to wszystko ciekawie się odbyło, losowanie.
I na żywo można było oglądać to losowanie, także cała Polska, wszystkie te
Tak, z pełną pompą.
Tak, oczywiście.
drużyny, które chciały tutaj przyjechać, mogły zobaczyć, jak to wygląda.
Tak, oczywiście. A już taki kolejny, taki już można powiedzieć taki ostateczny, taki, taki cel, który, który płynie tutaj z naszego książęcego miasta, to jest historia. Historia naszego miasta. Chcieliśmy połączyć historię ze sportem.
Mhm.
Tu szczególnie Zbysiu się wypowie na ten temat, bo jest też nauczycielem historii. Mamy trzy takie sztandarowe turnieje.
My kochamy historię, kochamy łączyć sport z historią. Wracając jeszcze do tego pięciolecia, bardzo się cieszymy i dziękujemy, że Tygodnik Płocki jest od początku z nami. To jest
Tak jest,
No,
bardzo ważne dla nas,
dziękujemy. Hurra!
dziękujemy.
ponieważ jesteśmy mimo wszystko przez ten Tygodnik Płocki wspierani, promowani.
<laughs>
No i co świadczy ta wspaniała koszulka na pani redaktor.
Tak.
Jest wszystko super. Jeśli chodzi o turnieje o podłożu historycznym, patriotycznym, staramy się nawiązywać głównie do historii Płocka, miasta Płocka. Mamy turniej bardzo fajny, Memoriał Płock Miasto Bohater tysiąc dziewięćset dwadzieścia, gdzie oprócz drużyn z całej Polski, były też drużyny z Ukrainy. Zapraszamy rekonstruktorów piłkarskich, przepraszam, historycznych i dzieciaki łączą, znaczy my łączymy dla dzieciaków futbol, łączymy historię, pokazujemy im w te wszystkie dzieje, pokazujemy, wskazujemy drogę patriotyczną, pokazujemy im, jak to było.
Mhm.
Dzieciaki wiedzą, kto, podajemy nazwiska. Tutaj prezes raz był godnym przedstawicielem, przebrał się za marszałka Józefa Piłsudskiego.
No, no proszę.
Dziękujemy za...
Tutaj dla teatru podziękowania za to, że mogliśmy.
Tak jest.
Też się przez to świetnie bawimy. Kolejny nasz turniej to szranki piłkarskie o miecz Krzywoustego. Wiadomo, książę Krzywousty urodził się tutaj w naszym mieście Płocku i turniej o Orła Pułku czwartego Księstwa Warszawskiego, gdzie Pułk Orła Księstwa Warszawskiego został właśnie czwarty pułk zrekrutowany w Płocku i walczył w wojnach napoleońskich. Tutaj mamy też rekonstruktorów i tak samo na Krzywoustym z armatami. Tutaj mamy chłopaków, pozdrowienia dla Piotrka, który przyjeżdża z chłopakami, Piotra Piusa i no, mundury, broń, naprawdę świetnie to wygląda.
Piotra Piusa.
Dzieciaki kochają to. No i my, mówiąc się,
Staramy się obok tych turniejów piłkarskich robić takie pikniki rodzinne, żeby to nie było tylko stricte piłka nożna, ale żeby przyszła mama, tata, dziadek, babcia, żeby też właśnie poznali tą, oprócz piłki nożnej, sportu, tą historię. Są, tak jak Zbyszek powiedział, rekonstruktorzy. My też do drużyny wysyłamy taki zarys historyczny, czyli oprócz takich dokumentów typu harmonogram, regulamin, zawsze wysyłamy do klubów zarys, zarys historyczny, żeby ci trenerzy od razu wiedzieli, na jaką imprezę jadą i i, i z czym to się je, że tak powiem.
mamy też, tak, zawsze opowiadamy o tej historii Płocka. I dowiedzieli się o pięknej historii naszego miasta, Mazowsza i całej Polski. Zresztą mamy też dedykowane prze, przepiękne medale. Na każdy turniej mamy odpowiedni medal.
Tak jest.
Mamy medal na Płock Miasto Bohater, który jest wzorowany na krzyżu walecznych, który Piłsudski w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku przyznał razem z tytułem Miasto Bohater dla Płocka i dla walczących tutaj. Mamy szczerbiec ze szanek piłkarskich, czyli książęcy piastowski miecz, którym właśnie koronowano, pasowano na, na, na króla.
Warto jeszcze dodać, że
I jeśli chodzi o orła, też mamy dedykowany piękny, także dzieciaki wyjeżdżają z naszych turniejów, wyjeżdżają zachwyceni piłką nożną, samą grą, ale też piękne miasta, rodziny całe świetnie się bawią, no i wyjeżdżają z czymś namacalnym, z tą, tym kawałkiem historii naszego miasta.
No tak, pamiątka, którą mogą potem kojarzyć z
mamy taki pozytywny,
I dzieciaki, i dzieciaki wracają, dopytują się, co to było, jak to wyglądało.
Płockiem, prawda?
Dodatkowo wszyscy sobie robią zdjęcie z tymi rekonstruktorami. No kręci nas to, kręci nas to.
dodatkowo jeszcze tutaj dopowiem, że na Memoriał Płock Miasto Bohater tysiąc dziewięćset dwadzieścia jest naszym takim obowiązkiem. Składamy zawsze kwiaty pod pomnikiem.
To jest piękna inicjatywa.
Zbieramy drużyny, idziemy przez całą Tumską. Mamy patronat medialny też, może nie medialny, to źle, źle użyłem tego słowa, Miczkinsa, tak? Czyli taki hymn nasz
Na
Mhm,
na
barykady płockiego
mhm.
barykady, który, z którym rozmawialiśmy i palamy racę.
rapera, który zawsze puszczamy. Odpalamy racę, bezpiecznie oczywiście, za pozwoleniem.
Potem, potem tak, o, <laughs> nie będę mówił co dalej.
No pewnie nie wszystko zdołaliście tutaj przypomnieć, co robicie, prawda?
<laughs>
Ale to chyba jest taki powód, że cała Pol-, znaczy, że drużyny piłkarskie z całego kraju chętnie do Was przyjeżdżają, a lista tych startujących, którzy mogą wystąpić w turniejach, szybko jest zamykana.
Tak, tego przykładem jest na przykład yy, w zeszłym roku wystartowaliśmy z naborem do czwartej edycji już Orlen Zimy z Futbol Gangiem i w ciągu dwóch tygodni zapełniliśmy całą listę, a także ruszyliśmy z naborem do turnieju dziewczęcego, bo mamy taki fajny swój sztandarowy, ukochany nasz turniej, gdzie te dziewczyny przyjeżdżają, grają w piłę, są niesamowite i, i coś pięknego, naprawdę pasja.
Wiem, widziałam, oglądałam i podziwiałam, że naprawdę sobie nieźle radzą.
A ja tylko dodam, że
I też w ciągu tygodnia zebraliśmy praktycznie drużyny i te drużyny do nas wracają, cieszymy się, to nas też bardzo motywuje do dalszej pracy.
tak, tak.
Nie w sposób nie wspomnieć o naszych wolontariuszach. To jest bardzo ważny element nas, naszego stowarzyszenia.
No tak, sami byście nie zrobili tego wszystkiego.
Wszystkich pozdrawiamy, którzy nam pomagają. Naprawdę każdy jest dla nas ważny, ale te małe dzieciaki ze szkoły, uczniowie Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Braci Jeziorowskich i absolwenci tej szkoły, bo ci, co skończą, też do nas przychodzą, i wychowankowie Młodzieżowego Domu Kultury, bo oni też jednocześnie chodzą do mnie na zajęcia sportowe. Niejednokrotnie całe dnie i noce poświęcają czas dla nas i dla, też, dla tego rozwoju naszego stowarzyszenia i dla tych turniejów. Co najgorsze albo najlepsze, też stało się to ich pasją, więc jak już kiedyś y, będziemy mieli po sto lat, chętnie im to oddamy, <laughs> bo ich przygotowujemy do każdego y, możliwego wariantu.
Ekstra.
Uczymy ich wszystkiego, nie dość, że organizacji, przebiegu samego turnieju, no to oni widzą, oni często też są z trudnych rodzin, A my ich po prostu kochamy i zaszczepiamy w nich tą pasję do futbolu i do dziecięcej piłki nożnej.
Wspomnę o takim maratonie grudniowym, gdzie właśnie czwartek, piątek, sobota, niedziela mieliśmy właśnie tutaj z panem Damianem Falkowskim, też fajna impreza, Maluchowe Mistrzostwa. Byliśmy w Tarczynie, w Pias-, drugi dzień w Piasecznie, trzeci dzień właśnie sobota turnieje w Łącku, pozdrawiamy Marcina Mofinę, prezesa F I A Gostynin oraz y, turniej Stoczniowca Płock. Cztery dni, praktycznie od szóstej do godziny dziewiętnastej każdego dnia i właśnie ci wolontariusze byli z nami. Ja mówię, słuchajcie, no nie lepiej zostać w domu, kurczę.
Może dajcie spokój, odpuśćcie sobie.
Nie, trenerze, tutaj do trenera Zbyszka, jest fajnie, tu będziemy
W domu będziemy się nudzić.
Tak, świetnie.
się nudzić, także, także no, wielki szacun dla nich.
Ale przy...
Pozdrawiam jeszcze tutaj Bogusia, Oliwię, Bartka, którzy też z nami, z nami są cały czas.
I wszystkich, których nie sposób pozdrowić.
Nie sposób.
Dziękujemy wszystkim instytucjom, które w ogóle z nami chcą współpracować.
Osobom prywatnym, firmom, firmie Orlen, która, która nas wspiera właśnie ten o, finał, y, turniej Orlen Zima z Futbol Gangiem, który właśnie
To jest bardzo ważne, pozyskać pieniądze. To będzie czwartą edycją. Tutaj też zaprosiliśmy. Bardzo fajny to jest pomysł, ponieważ odnośnie tej Orlen Zimy z Futbol Gangiem, w czterech lokalizacjach odbędą się właśnie teraz już w dwa tysiące dwudziestym piątym odbędą się eliminacje i to będzie Łąck, Drobin, Sierpc i o czym zapomnieliśmy?
Łąck, Drobin, Sierpc, Iłów, Iłów,
No nie Stoczniowiec, a i
I Iłów, Iłów, a finał na balonie Wisły Płock, którą też z Wisłą wspieramy.
Iłów, Iłów.
najbliższa impreza, która się odbędzie i której <laughs> trofeum jest właśnie tutaj, to Zima z Futbolgangiem. Już wyjaśniliśmy, jak to będzie trwało, to teraz opowiedzcie trochę o tym
Tak, Orlen,
Tak.
pucharze.
Orlen Zima z Futbolgangiem. Zwycięzcy będą mogli na balonie Wisełki Płock podnieść to w górę, cieszyć się niesamowitym właśnie pucharem
Dla jakich dzieci, w jakim wieku jest ten turniej?
To jest rocznik dwa tysiące szesnasty, czyli dziewięciolatkowie.
dwa tysiące szesnasty.
No to już widzę tych dziewięciolatków
No,
No, cała drużyna
podnoszą.
cała drużyna, tak.
razem z trenerem będą, bo naprawdę jest, okazały.
Bez szampana oczywiście w środku.
Oczywiście
Piccolo.
Kol. No
nawet, nawet
Piccolo.
tak, zawsze.
bez piccolo, tylko woda. Nie namawiamy do niczego, tylko do sportu.
Jasne.
Co najważniejsze, te dzieciaki będą wiedziały o, o tym pucharze, bo też te, będziemy to chcieli wyeksponować. Więc te wszystkie drużyny, które w eliminacjach, bo cztery eliminacje będą, z każdej, tak, w czterech lokalizacjach, o których wspominaliśmy, z każdej eliminacji awans uzyskują po dwie ekipy.
W czterech lokalizacjach.
No i cztery już zaprosiliśmy, takie bardzo mocne z całej Polski, więc tak.
Mhm. No tak, bo to jest też takie ważne, że, że zapraszacie.
Podnieść ten poziom sportowy, tak.
Dokładnie.
Jasne.
Gospodarze, czyli Stowarzyszenie Sportu Młodzieżowego Wisła Płock, Juventus Toruń Akademii, Akademia Piłkarska L K S Łódź i, i Varsovia.
Toruń. Varsovia.
Także bardzo mocne ekipy.
Może odstawimy <laughs> teraz.
Oczywiście.
W każdym razie jest rzeczywiście piękny i, i w ogóle. A druga impreza, która będzie też bardzo ważna, to Dzień Kobiet, tak?
To jest Dzień Kobiet, to jest nasza taka Markowa impreza, a szczególnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym drużyny, drużyna seniorek uzyskały awans do, na Mistrzostwa Europy.
Markowa impreza.
Tak.
A może coś innego jeszcze dodatkowego wymyślimy do tego, ale
Ja myślę, że to historyczny wyczyn. Tak, dwanaście drużyn, rocznik dwa tysiące dwunasty, czyli to dziewczyny w wieku trzynastu lat.
mocne granie.
Mocne granie.
Wiem, one grają tak normalnie jak,
Drużyny
U K,
jak panowie,
niesamowite są, tak.
ja tylko powiem U K K S Katowice, który będzie no, u nas już czwarty raz, trzy,
prawda? Bardzo.
Czwarta, trzy razy z rzędu zwyciężyły dziewczyny.
trzy razy. I teraz ta drużyna, która w tamtym roku bodajże wygrała, albo dwa lata temu, wygrała cały turniej z Orlika na stadion,
Tak.
Aha.
a zawodniczka, która u nas również była mm, zawsze najlepszą zawodniczką czy strzelczynią, yy, Gałuszka Nikola, yy, myślę, że za pięć sześć lat będzie kapitanem reprezentacji Polski.
Do kadry Polski. Tak.
No pięknie.
Bo już jest teraz do, w kadrze Polski swojego rocznika.
I przytrzymaj, i
Seniorek, tak?
Nie, nie.
prosimy, żeby to nagranie zostało zachowane.
Juniorek.
<laughs> Żebyśmy mogli potem sprawdzić, czy się przepowiednia udała.
Tak jest.
Ale mm, z tego, co wiem, to zaczynacie wychodzić i organizować swoje, nie swoje imprezy, ale w ogóle imprezy na terenie innych miast. Ja rozmawiałam tutaj kilka tygodni temu z Damianem Falkowskim o maluchach, o mistrzostwach maluchów i teraz okazuje się, że już y, okolica Płocka na Mazowszu, już robicie takie same turnieje, prawda?
Tak, ale my jesteśmy takim skromnym partnerem merytorycznym. Bawimy się świetnie z tymi dzieciakami. Tutaj głównie Damian Falkowski wszystko organizuje, a my organizujemy te gry zabawy. Ale mimo wszystko tak, oczywiście pani redaktor ma rację, wyszliśmy z tymi maluchowymi mistrzostwami poza Płock, no i udało się, było świetnie.
Zdobywamy obszar Mazowsze, a potem może jeszcze dalej.
No właśnie. Oni się sami do Was zgłaszają, czy jak to wygląda tak
Myślę, że
To jest tak, że tutaj jest przede wszystkim dobra współpraca z władzami gminy, bo to jest też ważne, bo logistyka z samorządami, wynajęcie hali, to jest, to jest bardzo ważne, bo takie imprezy duże nie można było zrobić gdzieś, no nie wiem, na terenie małej szkoły, to musi być naprawdę duża hala.
i z samorządami.
W tych zajęciach uczestniczą około dwustu, trzystu dzieci.
trzystu.
Także to musi być duża hala podzielona na sektory, także tutaj dobra współpraca z gminami, z samorządami.
A jeśli mówimy o współpracy, to też niesamowitą współpracę mamy z Piotrkiem Nogo i ze Stoczniowcem z Płock.
Tak jest.
Pozdrawiamy ich serdecznie.
Myślę, że gdyby właśnie nie pomoc Piotrka i z klubu Stoczniowiec, te turnieje nasze...
Nie rozwinęlibyśmy tak się, ponieważ mamy braki z infrastrukturą, a tam możemy organizować te nasze wszystkie eventy, spełniać nasze marzenia i dziecięce, no i te wszystkie pomysły wdrażać. Bo najpierw rodzi się pomysł, później trzeba cofnąć się dziesięć kroków do tyłu z tym pomysłem, a później już dwadzieścia do przodu i okazuje się, że z marzeń właśnie wielkie rzeczy się dzieją.
po... <laughs> do przodu? To może jeszcze mi powiecie, jaka waszym zdaniem jest kondycja tych dzieciaków, yy, które przyjeżdżają tutaj do grania? Czy to są, no bo tak, nie możemy mówić za bardzo dużo dobrych rzeczy o kadrze, o reprezentacji Polski seniorów, A tutaj macie dzieciaki, które potem ewentualnie mogą do tej kadry trafić, prawda? Bo z tych setek dzieciaków.
Dzieciaki są niesamowite, dzieciaki garną się, mówiąc kolokwialnie, do każdego rodzaju sportu. My kochamy piłkę nożną, ale nie tylko. My dla tych dzieciaków, organizując wszelkie gry i zabawy, widzimy ich po prostu niesamowitą pasję.
Energię.
To jest nieprawda, że te dzieciaki nie chcą y, trenować sport, tylko trzeba, są inne czasy, trzeba y, bardziej atrakcyjne przygotować zajęcia, wyjść do tych dzieci z innymi rzeczami. Już nie na zasadzie rzucenia piłki, jak niektórzy, nie daj Boże, by chcieli zrobić, tylko naprawdę trzeba zorganizować najróżniejsze gry i zabawy. My wychodzimy też do dzieciaków z opowieścią ruchową. To jest opowieść ruchowa według Tulina, która zamienia dzieci właśnie w krasnoludki w lesie. Są niebezpieczeństwa, są jakieś mosty, rzeki do pokonania. Dzieciak sobie wizualizuje, sam sobie to wyobraża i nawet jak nie ma siły, niesie go fantazja.
Koduje, wizualizuje.
I to jest piękne. I tak powinny wyglądać zajęcia dla najmłodszych dzieci.
Dzieci są, dzieci są wężami, jeżami, także naprawdę super się bawią, szczególnie w tych maluchowych mistrzostwach, które organizowaliśmy.
No, my też się świetnie bawimy. <laughs>
Tak, tak.
<laughs> Jasne. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę. Myślę,
To my dziękuję
Dziękujemy.
że jeszcze nie raz będziemy rozmawiać, bo tutaj się temat zrobił taki bardzo, bardzo duży.
serdecznie.
Naszym, moim i Państwa gościem było dwóch panów z Futbol Gangu, pan Andrzej Staśko i Zbyszek Tomaszewski. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie.